Z okna posesji, gdzie mieszkam w Edynburgu. Może dla widoku. Jest dosyć malowniczy. Naprzeciwko kościoła. Zdarzyło się wczoraj coś ciekawego. Wczoraj był dzień pod znakiem zaufania. Najpierw miałem piękną sesję. Łapaliśmy mydło i odnajdywaliśmy dziecko na trawie w jednej z ciekawszych parków Edynburga w tej okolicy. Potem wróciłem do pracy. A po wszystkim, cóż, Masza ruszyła ze swoją siostrą na długi spacer po mieście przed koncertami. A ja miałem spotkać się z moim znajomym z Nepalu, z którym nie widziałem się 6 lat. Moim wielkim przyjacielem z Nepalu. Nepal jest pełen moich przyjaciół, jak się okazuje. Mam przynajmniej dwóch największych przyjaciół stamtąd. I co się stało? Cóż, kiedy się pojawiał, kiedy dzwonił do drzwi, ja wychodząc do niego zatrzasnąłem drzwi z kluczami w środku. Miejscowe drzwi działają tak, że zamykają się automatycznie. Klucze zostały w środku, jedyne. Okna były zamknięte, nie dało się nawet wskoczyć na murek ten tutaj, żeby się tu dostać. Dostęp jest całkiem prosty, ale okno było zablokowane. Myślałem sobie, jeżeli się przed piątą tutaj nie dostanę, będzie skandal, ponieważ nie dostaniemy się do instrumentów, nie dostaniemy się do ubrań, nie będziemy w stanie zagrać. Będzie wstyd. Z drugiej strony pomyślałem sobie, cóż, może zamiast panikować, spróbuję zaufać sytuacji, bo może właśnie po to to się dzieje, po coś to się dzieje. Więc zaufałem swojej przestrzeni, dosłownie.
I udałem się na piwo z moim przyjacielem. Okazało się z czasem, że zawiodły wszystkie możliwe formy dostępu do mieszkania, więc postanowiliśmy wypić jeszcze kawę na tym samym trawniku, na którym robiłem rano sesję. W oknie mignęła mi zielona Tara, czyli żeński Budda, który jest moją życiową partnerką, moją przestrzenią. Jej posążek stał, bardzo piękny posążek, stał na wystawie salonu tatuażu prowadzonej przez Polaka. Okazało się, że wszyscy ślusarze w okolicy są zajęci i spokojnie rozmawiając o całkiem rozluźnionej atmosferze, bez paniki, do ostatniej chwili nie byliśmy pewni, czy jakikolwiek przyjedzie. Mój przyjaciel ofiarnie i całkowicie bez stresu obdzwaniał wszystkich, których zna. Zaoferował się sam. W tym samym czasie inna nasza przyjaciółka, która jest współorganizatorką i występuje na tych koncertach razem z moją żoną, zadzwoniła po innego ślusarza, który przyjechał. Dosłownie 15 minut przed czasem, kiedy musieliśmy wejść. Plułem sobie w brodę, ponieważ mówiłem sobie, dobrze, ta usługa nie jest tania i za chwilę to, co zarobiłem niedawno, będę musiał wydać na ślusarza przez własną głupotę. Ale pomyślałem sobie, może w tym wszystkim nie głupota się liczy, lecz zaufanie. Może mój nadmiar kontroli miał zostać rozpuszczony i mam udowodnić sam sobie, że jestem w stałej interakcji z przestrzenią, że wszystko, co robię, jest moim domem i nie ma takiego miejsca, w którym byłbym samotnie wyrzuconym na brzeg bezradnym szczeniaczkiem, co było głównym lękiem mojego dzieciństwa i młodości. W chwili, w której przyjechał ślusarz, mój przyjaciel zaoferował się, że za niego zapłaci. Po krótkiej wymianie ciosów, tarzaniu się na ziemi, kopaniu się nawzajem po twarzach i uprawianiu MMA w celu wymuszenia na nim odstąpienia od tego pomysłu, nie dało się go w żaden sposób przekonać. Wtłoczył mi w gardło z powrotem pieniądze, które chciałem zainwestować we własny błąd i powiedział, że chce to dla mnie zrobić. Powiedział, że absolutnie nie powinienem upatrywać w tym żadnego rodzaju ani przysługi, ani szczególnej łaski, ani żadnego rodzaju uprzejmości, ani poświęcenia. On po prostu może to zrobić dla mnie, uważa, że to jest naturalne. I kiedykolwiek w Polsce będzie potrzebował pomocy, ponieważ ma związki z Polską, ma żonę z Polski, Będzie wiedział, do kogo zadzwonić. Oczywiście, znając go, prawdopodobnie musiałby być bardzo poważnej, skrajnej sytuacji, żeby skorzystać z takiej możliwości, co zawsze mnie denerwowało, że nie korzysta z mojej pomocy tak, jak chciałbym. Jednak okazało się wczoraj, że największym zyskiem było to, że zamiast siedzieć w stresie i gryźć paznokcie, spędziłem przemiły czas z przyjacielem, oczekując na sytuację, której wynik byłby niepewny. I będąc o krok od skandalu, w zasadzie nic się nie stało. I mogłem stracić kupę nerwów i osiwieć jeszcze bardziej. Tym razem na głowie. Mogłem zepsuć sobie spotkanie z przyjacielem. Zamiast tego uzyskałem niesamowite wrażenie opieki, bezpieczeństwa, interakcji z przestrzenią. Miłość w czystej postaci. A najpiękniejsze była ta satysfakcja świadomości, że zaufałem tej sytuacji od pierwszej chwili, kiedy się wydarzyła, nie wiedząc, co będzie dalej. I z taką oto pochwałą siebie robię ten film.